Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj zagramy sobie na mapie świata. Będzie to gra Free for All, 81 osób w lobby. Będzie ciekawie, będzie się na pewno działo i zobaczymy, jak nam pójdzie. Tutaj chcemy się przemieścić. Tu się przemieścimy dokładnie. Teraz mamy, a nie mamy jednak całego wschodu wolnego, bo tutaj stwierdził pan The Empire, że się ulokuje, więc niech się lokuje. Ja na pewno będę w tamtym kierunku podążał. Jak na razie się nie rozwija, więc może nie będzie najgorzej. Jeśli by się nie chciał rozwijać, to by było bardzo sympatiko. A bardzo długo czeka, już ma 1800 jednostek, więc to jest cap, który można osiągnąć właśnie nie wysyłając niczego. Tego trochę sobie podatakujemy. Tym sojusz byśmy chcieli. A tamten wyszedł, nie atakował jednak. No i fajnie, fajnie. Ten ma sąsiada, więc mnie nie będzie miał jak ruszać za bardzo. Ja bardzo tycimi kroczkami będę szedł we wschodnią stronę. Bardzo delikatnie oczywiście, bo jak będę miał mniej niż cohort jednostek, to wtedy będzie chciał mnie na pewno zaatakować, czego byśmy nie chcieli oczywiście. No wyślij dynastii na coś tam jednostki. To jest, no, sam raz. Okej. Możesz wysłać tam, też fajnie. Nie dotknąłem Karsa. Teraz Karsa można tutaj wykończyć. Dokładnie. Karsa już sobie tutaj zabierzemy calutkiego. Ty, kolego, 4000 mi tu wysłałeś, Fate. No, atakujcie tego Fate'a. Pewno tutaj nie będziesz. Nie, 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 nie. Nie, kolego, nie, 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 ja widzę wszystko. Fate. Nie denerwuj. Teraz tak, lecimy sobie tu na pewno. Pozabieramy sobie tutaj tereny wyspowe. Mamy koronę, fajnie. Pozabieramy sobie wszystkie piksele, które możemy tutaj dookoła. Tu sobie wyślemy łódkę. I cóż, tu możemy jeszcze wysłać łódkę, ale to jak ta dopłynie tutaj, ty atakuj tego. Brawo.
Dobra. Teraz sobie wyślemy tam bardziej na północ łódkę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie mamy korony. Kto ma koronę? Ty masz koronę. Atakuj tego. Bardzo dobrze. Wybijajcie się tam. No i tam, gdzie mnie nie ma, tam zawsze jest mało jednostek, tak jak tu. Utah ma 400 tysięcy, ten ma mało, ten, no, ten ma dużo, ale jest blisko mnie. Spoko. Cóż, tu możemy wysłać łódkę na pewno. Ty, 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 ty. Reflektujecie na tego? Reflektujcie. Więc coś tam sak, to na pewno nie będzie mi tutaj stwarzał problemu. Ty widzę, że tutaj już jesteś. No, ciebie to zaatakujemy, ty jesteś dobrym celem dla nas. Więc oczywiście, że cię zaatakujemy. Widzę, że nie spodziewałeś się ataku tutaj. Więc bardzo fajnie. Zabierzemy ci tam odrobinę terenu, odrobinę więcej w zasadzie. Jeszcze trochę ci zabierzemy. I cóż, przyjęliśmy całą Australię. Znaczy no, nie całą. Aczkolwiek może będzie później cała. Co my tutaj mamy? Tu widzę, że jest full send i to taki bardzo sympatyczny full send poszedł, bo bardzo ciasną drogą poszedł, więc on będzie szedł i szedł i szedł, aż dojdzie tam nie wiadomo czego. Bardzo ładny full send. Bardzo dużo terenu będziemy mogli sobie zebrać. Ok. Jest sympatycznie. Mamy dosyć dużo terenu. To możemy sojusz, chcemy, żeby się atakował tego. Co my tu mamy? No Cowarda musimy tu atakować definitywnie. Wy wszyscy powinniście atakować 3, 8, 9 na pewno. Bo on jest problemem. O, full send poszedł. Jak miło, jak sympatycznie, jak przyjemnie. Można? Można, oczywiście, że można. Ten full send bardzo mi pomógł. Jesteśmy już na pierwszym miejscu, 70 tysięcy jednostek już mamy. Znaczy 70 tysięcy pikseli, sorry. Więc fajnie. Zajmiemy się teraz chyba, tutaj będzie lepiej się zająć Ameryką, wydaje mi się. Utah ma 2 miliony jednostek. No tak, tutaj sobie zaatakujemy po prostu.
Jak najbardziej. Polecimy sobie. Polecimy czy nie polecimy? Jak to będzie? Polecimy. Dobra, to polećmy sobie tam. Ty widzę, jesteś taki sobie, więc cię tu od razu zwiniemy. I tą Amerykę Południową wydaje mi się, że będzie fajnie przejąć, co nie? Nie, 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 nie. Tam mi nie będziesz nic wybijał. Kolego mój sympatyczny. Nie, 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 nie. Koniec. Koniec z tobą. Mówimy ci sympatyczne nie. Kto mnie tu zaatakował? Nie wiem. Tu full send poszedł, więc sobie go zajmiemy oczywiście. To jest. Zajmiemy sobie wszystko ładnie. Z tobą możemy tutaj sojusz delikatny wziąć. Ja tą łódeczkę widzę. Więc ci powiemy stanowcze nie tutaj. Nie, nie, nie. Full sendnął mnie. No dobra. Okej, niechaj będzie i tak. Tutaj bardzo duża siła rośnie, widzę. Więc to jest problem na pewno. Ten nie wiem, czemu mnie atakuje. Ja niech se atakuje, jak sobie tak chce. Ty powinieneś atakować tego tam. Ty to ja nie wiem, co robisz. Ale stwierdziłeś, że mnie zaatakujesz, no to okej. To ja sobie odbiorę ten teren. Tutaj już jest wszystko zajęte. Atakuj w lewo. On zaraz mnie zaatakuje i tego się boję najbardziej. Więc polityczna gra, wszystkim serducha. I czekamy, nie? Czekamy, bo potrzebujemy dużo. Dobrze, zaatakował go tam na północy. Ulala, chapeau bas, co to się zadziało w ogóle? Nie spodziewałem się tego. Atakuj tego. Cóż, tu atakuje tamtego, więc fajnie. Teraz możemy tego zaatakować. Delikatnie. Dobrze się dzieje. Oni się tam tłuką. Ja się tłukę tutaj z tym. Wiem. Atakuj. Oho, pulsant poszedł na mnie. Jest niefajnie. My sobie to odbierzemy oczywiście wszystko ładnie. Ty atakuj tego. Ty atakuj tego.
Znowu full send. Dobra, starczy ci tego full sendu. I teraz odbieramy cały teren. I musimy to zrobić szybko. Mam nadzieję, że ten mnie teraz nie zaatakuje, bo trochę mam mniej jednostek od niego i to sporo mniej. Więc nie fajnie na pewno. Ale zanim on tu przybędzie, to zdążymy sporo przejąć. Dobrze się dzieje. Tutaj bardzo dużo zyskamy terenu. Fajnie, fajnie. No i wydaje mi się, że możemy to ugrać. Czy sobie to zabierzemy, to zabierzemy. Dobra. Jak to wygląda? Ja widzę, że tutaj zaatakowałeś tamtego, tak? Jakby to zrobić najlepiej? Najlepiej to by było tak zrobić, żebyśmy zaatakowali tak z taką ilością tutaj. I niestety tak musi się to skończyć. I się udało. Tu jeszcze ten full sendnął tego fioletowego. Nie wiem czemu w ogóle. Okej. Tu sobie pozabieramy tutaj cały ten teren elegancko. Anglię też poproszę. Ty tutaj zjedzony zostajesz. Subcio. 99% potrzebujemy, więc przejmujemy wszystko, co tam możemy. Ciebie oczywiście tu zjemy, bo potrzebujemy 99% do zwycięstwa. I z kolei nie mogłeś nas zaatakować ani razu, bo z tobą nie graniczyliśmy fizycznie, więc na pewno z tobą tam sojusz nam potrzebny nie będzie na koniec. Żadne głosowanie. Tutaj sobie pozabieramy, tu sobie pozabieramy naturalnie. Kto ty jesteś? Nie wiem, kto ty jesteś. Za to wiem, kto ty jesteś. Ok, mamy tu pozabierany ładnie teren. Wydaje mi się, że to będzie wszystko. I tutaj Asurę sobie dokończymy. Ładnie grałeś, dziękuję. I może będzie tutaj 99% zaraz. Zobaczmy. A jeszcze ten oscypelek sobie dobierzemy. Ten oscypelek, ten oscypelek i chyba tyle. O, jeszcze tutaj może kawałek Japonii. No i co jest, panowie? O, jest. I elegancko. Podziękujemy wszystkim za grę. I oczywiście serducho na sam koniec. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie suba, zostawcie lajka. I oczywiście mam wiele innych odcinków z tej gry, jak i z innych na kanale, więc zapraszam do oglądania. Do następnego. Trzymajcie się. Hej!